Hejka, witam wszystkich. Ja jestem Jednoręki Bandyta i dzisiaj pokażę wam, w jaki sposób jest ustawiony mój O B S oraz w jaki sposób również będziemy mm, używać O B S-a do streamowania, jaki jest nam potrzebny na przykład komputer do tego, jaki ja mam sprzęt, dzięki któremu słyszycie mnie właśnie tak jak teraz, jaką mam kamerkę, mikrofon, klawiaturę. Pokażę wam dzisiaj wszystko od samego początku do końca. Jeśli chcecie zacząć karierę streamerską, tak w sumie jak ja, bo ja też dopiero zaczynam, ale już mam jakieś dodatkowe doświadczenie, jeśli chodzi o ustawianie tego wszystkiego, to możecie obejrzeć ten filmik i zobaczyć po prostu, jak to będzie wszystko razem e, współgrało, jak to działa, w jaki sposób to wszystko ustawić, co zrobić, żeby wasz stream wyglądał dobrze. Zaczniemy sobie od samego początku, czyli od e, komputera, jaki potrzebujecie i od tego, jaki ja mam mikrofon, jakie ja mam słuchawki i jakie ja mam wszystko. <clears throat> Więc po kolei. Jeśli chodzi o komputer, ja kupiłem swój komputer na stronie HardPC. Oczywiście to nie jest żaden sponsoring. Aktualnie y, mamy zero subskrybentów, więc y, twierdzę, że sponsoring jest wręcz niemożliwy. Ale moi znajomi i ja również polecamy tą stronę. Wszyscy zamawialiśmy z tej strony i było super. Komputery zabezpieczone perfekcyjnie, wszystko działa. Nic nie musiałem robić oprócz tak naprawdę podłączenia komputera. <clears throat> Jeśli chodzi o ten komputer, dlaczego go wybrałem? Szczerze nie wiem, po prostu mi się podobał. Stwierdziłem, że chcę mieć mocniejszy komputer niż wcześniej. Wcześniej miałem Ryzena pięć trzy sześćset oraz R T X trzydzieści sześćdziesiąt, więc stwierdziłem, że zrobię sobie mini upgrade, żeby właśnie te streamy wyglądały troszeczkę lepiej. Jeśli chodzi o te streamy, wcześniej miałem taki problem, że po prostu bardziej wymagające gierki nie chciały działać w tych sześćdziesięciu siedemdziesięciu klatkach, plus mój komputer był na tyle ograniczony i na tyle <clears throat> streaming go męczył, że były przycinki na ekranie. Przy tym komputerze nie mam takiego problemu. I jeszcze żadną grę, którą nagrywałem, streamowałem, nie widziałem, żeby mi się przycinała, że miał jakiekolwiek problemy. Wszystko działa na wymaganiach takich, jakich ja sobie zażądam, więc mogę polecić ten komputer. Równie dobrze możecie wybrać sobie <clears throat> tańszą wersję, bo ja w sumie dopłaciłem troszeczkę za obudowę, żeby była szklana, ale czy to jest mądre? No, nie powiedziałbym, jeśli o to chodzi. E, następnie jakiego ja monitora używam? Ogólnie aktualnie mam jeden monitor, ponieważ drugi się zepsuł, więc zaraz wam powiem, który się zepsuł i co się z nim stało, więc może <laughs> uratuję was od tego, żebyście go kupowali. E, może to jest jedno, jed, jeden przypadek na milion, ale akurat mi się trafił. Więc pierwszy główny monitor jest to dwa K, yy, tutaj dwadzieścia siedem cali L G Ultra Gear. Mega go polecam. Kolory nie są idealne, lecz jeśli chodzi o całą resztę, spełnia moje wymagania. No i dokupiłem sobie jeszcze oczywiście monitor taki dodatkowy, żeby był jako drugi ekran i to jest ta Iiyama, ale <laughs> z tym monitorem były takie problemy, że z dupy tak naprawdę zaczął yy, pokazywać coś w stylu artefaktów, jakby podwojenia ekranu, ale jakby to nie jest wina karty graficznej, więc sprawdzałem wszystkie złącza i tak dalej. Będzie szedł na gwarancję. Jeśli chodzi o klawiaturę i tak dalej, to raczej nie będę wam pokazywał, bo to zobaczycie na nagraniach. To jest klawiatura od Dark Project najtańsza i Viper Pro V dwa po prostu. A to tylko dla siebie tak naprawdę z tańszą myszką, z tańszym wszystkim dacie sobie tak samo radę. Jeśli chodzi o mikrofon, polecałbym, jeśli zaczynacie karierę i jakby nie macie żadnego mikrofonu, kupić po prostu jeden z tańszych. Wszystkie mikrofony, które są tańsze, tak do stu pięćdziesięciu do trzystu złotych, prawdopodobnie będą miały to samo wnętrze i ich dźwięk nie będzie się różnił. A jeśli chcecie zacząć, no to wiadomo, trzeba jakby ograniczać te pieniądze, bo jednak to jest wkład własny, jakby jeszcze nie zarabiacie z niczego związanego z tym mikrofonem, także lepiej sobie kupić coś tańszego. Ja z racji tego, że dużo gram ze znajomymi, dużo chciałem streamować, oczywiście teraz dopiero y, jest taki mini powrót, dlatego nagrywam też ten odcinek, żeby się trochę zmotywować. Y, ja kupiłem sobie taki mikrofon. Czy ma plusy, czy ma minusy? Aktualnie y, brzmi bardzo podobnie do tych mikrofonów tańszych, ponieważ ja mam go na U S B typu C, ale zgaduję, że jeśli kupiłbym boxa i podłączył go przez inne złącze, to brzmiałby z dziesięć razy lepiej. A jeśli chodzi o statyw, mamy coś takiego. Jeden z tańszych statywów po prostu, jaki mógł być, byle żeby pasował do mikrofonu. Ja nie miałem jakichś wielkich wymagań i dla mnie ogólnie to wszystko starcza, jest w ogóle cudownie i nigdy nie miałem problemu z tymi rzeczami. Eee, sorry za ten ekran, ale no nie mam drugiego monitora, <clears throat> więc włączymy sobie od razu settingsy. Jeśli chodzi o... Powiększymy, żeby wam nie przeszkadzało. Jeśli chodzi o całą, całe settingsy, czyli ustawienia związane z, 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 z O B S-em, ja mam to ustawione oprócz tego właśnie ekraniku, tak jak widzicie, tu jest mój Twitch Activity Feed, dawno nie streamowane było, trzeba wrócić, stream chat, e, wszystkie ustawienia, na przykład to jest statystyki, stream information, e, nasz mikrofon i urządzenie, które będzie odbierało nam, <clears throat> będzie odbierało nam oczywiście dźwięk z gry na przykład. I normalnie jeszcze bym wam pokazał wszystko związane z donatami, alertami, ale to możecie napisać w komentarzu. Jeśli chcecie odcinek na temat donate'ów, alertów, w jaki sposób je ustawić, możecie mi napisać komentarz i wtedy po prostu zrobimy taki odcinek. Aktualnie skupimy się na ustawieniach O B S-a, aby wszystko wam fajnie działało i było super. Jeśli chodzi o generalne opcje, tutaj możecie nic nie zmieniać, będzie wszystko git, nic wam nie będzie przeszkadzać.
Jeśli chodzi o wygląd, tak samo, to jest wszystko związane z tym, w jaki sposób chcecie, żeby wasz O B S wyglądał. Nikt was nie zmusi do tego, żebyście ustawili jakiś inny. Mi się ten podoba i ja go używam, ale to nie znaczy, że ty też musisz, tak? E, jeśli chodzi o, e, streama, jeśli chodzi o streama, tutaj musicie sobie ustawić, gdzie chcecie streamować, wiadomo, Twitch, YouTube i tak dalej. Serwer. E, rekomendowany jest automatyczny, ponieważ jeśli ustawicie Warszawę, a coś się z nią odjebie, to automatycznie was, e, połączy po prostu do innego serwera. Lepiej ustawić sobie automatyczny, dobrze to działa. Nigdy w życiu jeszcze nie miałem problemu, jeśli chodzi o internet i połączenie z serwerem, ale może za mało streamuję, żeby to wiedzieć, tak? E, dodatkowo, jeśli chodzi o opcje zaawansowane, czyli Advanced Options, e, warto sobie tutaj ustawić, e, najniższy, czyli Better T V i FrankerFaceZ. Dlaczego? To są nasze emotki. Jeśli ktoś będzie używał emotek z Better T V i z tego drugiego oczywiście, one będą nam się pokazywać na czacie. Jeśli tego nie zaznaczycie, w skrócie będziecie mieli <clears throat> jakby napis, y, na przykład dwukropek, cześć, dwukropek. Bo to jest jakaś emotka u jakiegoś gościa, którego ten, e, widz ogląda. A my chcemy, żeby to była fajna emotka od razu pokazująca się na naszym czacie, więc lepiej sobie to zakreślić. Dodatkowo tutaj warto, jeśli macie lepszy internet, zaznaczyć sobie ignorowanie, y, górnej granicy bitrate'u w waszym O B S-ie. Dlaczego? Ponieważ, e, Twitch, ograni-, e, znaczy Twitch, O B S ogranicza dla Twitcha, e, bitrate do sześciu tysięcy kilobajtów na sekundę. No i to by było kilobitów na sekundę. I to by było spoko. Tylko że jeśli macie lepszy internet, możecie to jeszcze polepszyć po prostu. Oczywiście nie przesadzajmy, bo na przykład na YouTubie można użyć sobie na przykład trzydzieści tysięcy bitrate'u i będzie git. Na Twitchu tak nie ma. Zaraz wam pokażę, jaki jest najlepszy bitrate, który ja ustaliłem. I tak samo jest różnica między na przykład osobą, e, która ma towarzysza, która ma, e, partnerstwo z Twitchem. Oni mogą też ustawić większy bitrate, więc musicie to brać pod uwagę. Jeśli chodzi o output. Output w streamingu, e, możemy po kolei sobie tu ustawić. Audio encoder widzicie, jaki ja mam. E, widzicie tak samo, jaki mam, e, video encoder. Dlaczego? Ponieważ mam kartę NVIDIA, tak jak widzieliście wcześniej, czterdzieści sześćdziesiąt Ti, więc mogę użyć encodera NVIDIA. Wy możecie mieć tutaj różne opcje, ja polecam tą, jeśli macie słabszą kartę na przykład, a lepszy procesor, można użyć po prostu tam, e, kropka dwieście sześćdziesiąt cztery, po prostu będzie taki krótki znaczek i to jest, e, to wtedy używa waszego procesora. Czasami jest lepszy ekran, czasami jak ludzie mają lepszy procesor, używają tego, ja zawsze używałem NVIDIA N V N E C. E, u mnie to działało dobrze, wszystko ogólnie wyglądało w porządku.
Tak samo nie było jakichś cięć, nie było jakichś pikseli, zawsze było git, jeśli o to chodzi, także ja polecam Nvidia. E, Do tego potem ustawiam rate control, to jest constant bitrate, żeby ten bitrate był stały. E, Bitrate, jaki ja sobie ustawiłem, jest to osiem tysięcy. Możecie z tym eksperymentować, zwiększać, zmniejszać, <clears throat> lecz jeśli użyjecie prawdopodobnie większego bitrate'u, to ten obraz nie będzie taki cudowny, plus nie będzie można ustawić jakości waszego obrazu, bo jeśli użyjecie za dużego bitrate'u, jakości się zjebią, znaczy zjebią, no, <laughs> przepraszam bardzo, brzydkie słowo, ale to nieważne. Yy, jeśli się zepsują, to po prostu yy, użytkownik, który będzie chciał was oglądać, nie będzie mógł obejrzeć tego w najlepszej jakości możliwej, bo ona się zepsuje. Jeśli chodzi o keyframe, dwie sekundy oczywiście. Jeśli chodzi o preset, zależy to od waszej karty graficznej. Ja, mając czterdzieści sześćdziesiąt Ti, grając we wszystko, co grałem sobie na streamie, miałem ustawione P sześć, czyli Slower Better Quality. Nie było z tym problemów, nie ścinało, nie było spadków klatek, było wszystko w porządku. Jeśli macie słabszą kartę niż ja, możecie sobie to zobaczyć. Możecie użyć niżej. Nie polecam schodzić poniżej medium, jeśli chcecie mieć względnie dobry obraz. Im, im, im jakby wolniejsze, tym będziecie mieli lepszy obraz. Na P siedem i P sześć nie ma żadnej praktycznie różnicy, więc nawet jeśli macie najlepszą kartę, polecałbym na P sześć sobie ustawić, wtedy będzie najlepsza jakość obrazu względem pobierania energii przez komputer. Tuning, high quality, lepsza jakość w skrócie, multipass mode, quarter resolution, mniejsze zużycie energii, lepiej będzie wyglądał obraz, jeśli będą wam spadać klatki, polecam bardzo. Profil wysoki oczywiście, wszystko jak dla najlepszej jakości. <clears throat> Jeśli chodzi o look ahead, jeśli chodzi o adaptive quantization, nie wiem, jak to się czyta, przepraszam. Jeśli o to chodzi, to tutaj nie zaznaczamy nic, jeśli chcecie mieć dobry obraz i żeby nie ściągało wam dziewięćdziesiąt procent komputera jako O B S. Jeśli chodzi o audio, a jeszcze przepraszam, jeśli chodzi o audio tutaj, ustawcie sobie sto sześćdziesiąt. Wtedy wasza jakość będzie wystarczająco dobra i nie będzie przesadzona. Zależy to od dużej ilości czynników, ale przeważnie z tego, co czytałem, sto sześćdziesiąt jest tak w punkt, że i człowiek dobrze słyszy i po prostu wam się nic nie psuje z dźwiękiem. Jeśli chodzi o audio, ustawiacie sample rate, to jest czterdzieści cztery kiloherców chyba, nie pamiętam jednostek, przepraszam, jeśli się gdzieś pomyliłem, albo czterdzieści osiem. I jeśli chodzi o to, ono powinno być e, takie samo jak ustawienie, jakby jak ustawienie dźwięku w waszym komputerze, tam przy mikrofonie sobie możecie ustawić. E, może znalazł. E, na szybko spróbujemy ustawienia prywatności mikrofonu, to może nie to. A ustawienia dźwięku to chyba powinno być to. I poczekajcie chwilę.
Yy... O, tutaj. To jest Windows jedenaście oczywiście. I macie format yy, i w jaki sposób możecie nagrywać swój dźwięk. Ja polecam mieć jak najwyższy, żeby wasz mikrofon brzmiał po prostu jak najlepiej, tak? I tutaj też mam czterdzieści osiem kiloherców. Jeśli chodzi o desktop audio, jest to audio, którego używacie jako głównego. Ja mam tutaj nieużyte, więc jakby możemy sobie od razu ustawić. Ja aktualnie korzystam ze słuchawek, które się nazywają Teufel Zola. I tutaj y, możemy sobie je y, prawdopodobnie ustawić. Tak, Game Sound Teufel Zola. Ustawiamy sobie, to są moje słuchawki, które mam na głowie i z tych słuchawek będzie leciał dźwięk do naszego O B S-a. Jeśli chodzi o mix y, tutaj audio, czyli trzecia zakładka, tu ustawiacie swój mikrofon. Nieważne czy słuchawkowy, nieważne czy w czymś innym, ustawiacie mikrofon. Na przykład jeśli bym chciał ustawić mikrofon słuchawkowy, mikrofon Teufel Zola musiałbym ustawić, musiałbym mieć go wpiętego i wtedy ustawiam sobie ten mikrofon. Jeśli chciałbym ustawić mikrofon w kamerce na przykład, to ustawiam ten. Ale z racji tego, że mam kupiony mikrofon, mogę ustawić sobie ten i wszystko działa jak widać super. Mm, jeśli chodzi o resztę, to tutaj nic nie zmieniacie. Jeśli chodzi o wideo, tutaj zależy to od rozdzielczości waszego ekranu. Ja przykładowo mam większy ekran niż, e, niż rozdzielczość, w której streamuję. Bo rozdzielczość, która streamuje, jest Full H D, ja mam tam dwa K, czyli tam W H, kurwa, coś tam, nieważne. Więc ja musiałem sobie przeskalować i im większy filtr, tym lepiej, im więcej sampli. I tak samo tutaj ustawiamy jeszcze sześćdziesiąt F P S-ów. Jeśli wy będziecie mieli na przykład e, tu Full H D, tu Full H D, bo macie akurat taki monitor, wtedy nie filtrujecie tego w żaden sposób, nawet wam się nie wyświetli. I tak samo tutaj trzeba ustawić sześćdziesiąt F P S-ów, żeby rozgrywka była jak najpłynniejsza. Tego, czego się dowiedziałem ciekawego na temat F P S-ów, nie musi to być sześćdziesiąt, może to być więcej. Lecz wtedy musicie brać pod uwagę, że wasz komputer musi być wystarczająco mocny, aby to uciągnąć. Jeśli macie lepszy komputer i gracie na przykład e, Valoranta albo C S A i chcecie, żeby ten obraz był jeszcze płynniejszy, jeszcze bardziej poprawić jakość waszego obrazu, równie dobrze możecie tutaj ustawić nawet sto dwadzieścia klatek. Polecałbym iść co trzydzieści, jeśli jest taka możliwość. Na przykład zobaczyć sobie sześćdziesiąt, zobaczyć sobie dziewięćdziesiąt, sprawdzić, czy na przykład tutaj nie macie jakichś spadków, nie macie jakichś problemów. I jeśli chodzi o e, właśnie to value, możecie dać ta, dojść tak do stu dwudziestu. Wasz komputer będzie bardziej przeciążony, ale jakość tego obrazu, jeśli wasz komputer jest wystarczająco dobry, będzie na pewno o dużo lepsza.
I potem tak naprawdę zostają nam trzy opcje, które są mało znaczące, jeśli chodzi o waszą jakość streamingu. Jeśli chodzi o e, hotkeys, czyli skróty klawiszowe, możecie ustawić sobie tutaj skróty na start, na stop, na e, przerwanie streama. Jeśli chcecie. Ja na przykład tego nie używam, ja wolę sobie po prostu kliknąć, bo i tak stream ma delikatne opóźnienie, tam chyba kilku sekund, więc ja zdążę sobie wyłączyć tego O B S-a, wejść do gry i wtedy zaczyna się stream. Jeśli chcecie, tutaj macie dużo opcji, które możecie po prostu ustawić i wtedy będzie wam na pewno lepiej. Przykładowo bardzo warto jest tutaj sobie ustawić hotkey, który będzie zmieniał wam sceny, bo tutaj mamy na przykład sceny, które możemy sobie zmieniać. Jeśli na przykład gracie sobie, chcecie zmienić scenę z gry na na przykład pokazywanie ekranu, aby sobie coś obejrzeć w trakcie jedzenia na przykład, to nie ma problemu, możecie ustawić to jednym przyciskiem, zamiast tutaj sobie po prostu je zmieniać, tak? Jeśli chodzi o accessibility, to jest zmiana kolorków, e, tak naprawdę wszystkiego, co ustawiacie w O B S-ie. Jeśli wam przeszkadzają kolorki, to spoko, jeśli nie, no to zostawcie to po prostu. Ja nic tutaj nie zmieniałem, dla mnie jest jak najbardziej w porządku. Jeśli chodzi o opcje zaawansowane, tutaj macie tak naprawdę e, kilka rzeczy, które możecie ustawić, jeśli macie taką ochotę. Jeśli chodzi o proces priority, polecałbym używanie normal albo above normal, czyli tam e, normalny albo powyżej normalnego po polsku, nie wiem, jak to będzie. Jeśli chodzi o to, po prostu jeśli wasz O B S popro-, e, nie ma z-, wystarczająco dużo zasobów, możecie je zwiększyć przez, e, zwiększenie priorytetu. To jest spoko, jeśli macie na przykład słabszy komputer, gracie w jakąś starszą grę, w której macie naprawdę bardzo dużo klatek i wam się nie ścina, to wtedy ustawcie sobie to na większe, wtedy wasz O B S będzie jeszcze lepiej chodził. U mnie nie ma powodu, żeby zwiększać to z normal, także no musicie z tym po prostu trochę poeksperymentować. Jeśli chodzi o wideo, to ja mam na czarno, ponieważ nagrywam, ale tutaj normalnie będziecie mogli wszystko zmieniać, lecz nie polecam, wszystkie opcje tutaj są jak najbardziej, e, jak najbardziej dobrze zrobione. E, Jeśli chodzi o stream delay, czyli czwarta zakładka, możecie, jeśli na przykład ja będę aktualnie grał sobie w C S A turniej i na tym turnieju są osoby, które mogą podpowiadać, są osoby, które mogą ci patrzeć na ekran. Stream delay, e, zwiększa ci po prostu czas, w którym stream przechodzi na platformę. Jeśli ustawisz sobie przykładowo pięć sekund, e, delayu, to wtedy, e, wideo, które pojawia się ludziom, będzie opóźnione o pięć sekund. Jeśli na przykład masz jakiś turniej i bardzo ci zależy na tym, żeby ktoś nie widział, co ty robisz, na przykład właśnie w C S A, ustawiasz sobie trzydzieści sekund i ludzie dopiero te akcje, które ty wykonujesz, będą widzieć po trzydziestu sekundach od zrobienia tej akcji, więc to ci daje przewagę, że nie można powiedzieć przeciwnikowi na przykład, że ten gość jest tutaj, ten gość jest tutaj, bo ty za trzydzieści sekund będziesz już w kompletnie innym miejscu, prawda?
Mm, I warto również, ja mam to wyłączone, bo ja gram w fabula, będę grał teraz w fabularki, plus yy, nie gram w żadnych turniejach, dlatego nie jest mi to potrzebne. A jeśli macie włączony ten delay, to po prostu jeśli ktoś się ciebie zapyta coś na czacie, on dostanie odpowiedź dopiero na przykład po trzydziestu sekundach. To może być trochę niemiłe, szczególnie na początku, gdy ja aktualnie mam małą ilość widzów i no, odpowiedź na każde pytanie jest bardzo ważna, tak? Dodatkowo jedyną i ostatnią rzeczą, którą zachęcałbym do kliknięcia, jest automatyczne połączenie się ze streamem ponownie, czyli ustawiacie sobie to po prostu na włączone i jak przypadkowo wywali wam internet, to stream się nie zakończy. On przez chwilę będzie jakby w stanie spoczynku, jakby uśpiony i jeśli wróci wam szybko dość internet, to wtedy yy, po prostu wróci wam stream, a nie rozpocznie kolejnego, przez co V O D nie będzie rozdzielony na dwie części, tylko będzie jedna część z jakby przerwą delikatną. I tutaj można sobie ustawić tak, retry delay chodzi o to, że na przykład co dwie sekundy będzie po, po, próbował się połączyć, a maximum retries e, chodzi o to, że przez co dwie sekundy dwadzieścia pięć razy będzie próbował się połączyć. Jeśli wtedy tego nie zrobi, to już się nie połączy. No i tak naprawdę jeśli chodzi o takie rzeczy, to jest tyle. Ja wam dziękuję za to, że byliście tutaj ze mną. dwadzieścia minut wideo nam wyszło i mam nadzieję, że skorzystacie z moich rad i że przyjmie się ten filmik. Zapraszam również na streamki twitch kropka tv kikutnik. Kikutnik, kurwa. Już nie kikutnik. Już jednoręki bandyta dziewięć dziewięć, przepraszam, zmieniłem sobie nazwę. Tam będziemy streamować aktualnie nową gierkę, która się nazywa, przepraszam, nie pamiętam nazwy dokładnie, Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Będę grał od początku i mam nadzieję, że przyjdziecie na przykład dzisiaj wieczorkiem. Dzisiaj jest piętnastego maja, może zobaczycie, może wbijecie i zostawicie followka, może wam się spodoba i zostaniecie na dłużej. E, także do zobaczenia i widzimy się może w następnym filmiku. Cześć!